Pleśń ma zazwyczaj wiele negatywnych skutków dla zdrowia. Jeśli masz pleśń w domu, konieczne jest, abyś się jej pozbył jak najszybciej. W tym artykule znajdziesz rozwiązanie, które skutecznie rozwiąże ten nieprzyjemny problem. Głównym składnikiem tej mieszanki jest olej z drzewa herbacianego, który uzyskuje się z liści rośliny Melaleuca Alternifoli. Poza tym, że jest on skuteczny w walce z pleśnią, ten olej jest używany przez aborygenów od lat w leczeniu oparzeń i ran. W latach 20. australijscy naukowcy odkryli, że antyseptyczne właściwości oleju z drzewa herbacianego są 100 razy skuteczniejsze niż kwas karbolowy stosowany jako środek bakteriobójczy. Dzisiejsze badania wskazują, że ten olej jest bardzo korzystny w leczeniu różnego rodzaju powikłań oddechowych, ból gardła, katar, astma, gruźlica i zapalenie oskrzeli. Olej z drzewa herbacianego jest również skuteczny w leczeniu problemów skórnych, takich jak wysypki, oparzenia i łupież, dzięki właściwościom antybiotycznym. Jak skutecznie wyeliminować pleśń z domu przy użyciu tego olejku eterycznego? Składniki: 2 szklanki wody, butelka z rozpylaczem, 2 łyżeczki oleju z drzewa herbacianego można kupić w aptece lub wybranych drogeriach. Przygotowanie. Wystarczy wymieszać olej z drzewa herbacianego z wodą, a następnie wlać mieszaninę do butelki z rozpylaczem. Stosowanie. Spryskaj każde miejsce w domu, w którym pojawiła się pleśń, odczekaj minimum godzinę, a następnie przetrzyj te miejsca przy użyciu ręcznika papierowego. Będziesz zaskoczony szybkimi efektami.